Cześć. I znowu kolejny dzień dzisiaj w lesie. Droga leśna, dziurawa, trochę połatana przez nas wcześniej materiałem, takie gdzie były głębsze dziury. Już zacząłem ją pomału skrobać. Później pokażę Wam efekt, jak to wszystko wygląda po zarównaniu. Będę ją robił prawdopodobnie na 4 razy, to jest 1,5 kilometra, ale cała jest taka w żłobie. Spadków leśniczy nie kazał nadawać, mówi, że by robi się na płasko. Także będziemy robili tak, jak oni sobie życzą. Ja nie będę tu nic wymyślał. Dobra, to się biorę za robotę. Miłego oglądania. Dziura jedna. Korzeń. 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 Dziura druga. Korzeń na lewo. Z tej strony podbiorę troszeczkę materiału, tylko ten korzeń minie. Później się przełożę na tą stronę i z tej strony podbiorę na drugim powrocie. Z prawej strony, z tej.
Nie zawsze drogi wychodzą tak, jakby się chciało. Akurat tu w miarę dobrze ta droga wychodzi. Powiedziałbym, nawet bardzo dobrze wychodzi. Droga tak zwana telefonka. Tak leśniki ją nazywają. To jest pierwszy przejazd. To jest już drugi przejazd. Dwa razy jeszcze i będzie droga cacy. Odcinek ten z dziurami i z korzeniami. Tu była dziura. Została już zasypana. Będzie poprawione tutaj. Korzeń jeden. Dwa korzenie. Przy korzeniach była dziura kolejna. Zostało to zasypane. I tu wychodzi takie zagłębienie. Ale ja za bardzo nic z nim nie zrobię. Chyba że z tej strony delikatnie naciągnę. Ale tu mam jakiś gruz wysypany. Tu jest gruz. To cholernie twarde jest. Ale najważniejsze, że dziury są pozasypywane. Przejadę jeszcze tutaj dwa razy ten odcinek. To myślę, że to już będzie całkiem dobrze wyglądało.
Tak to wygląda za trzecim razem. Już ta dziura tutaj po lewej stronie została zasypana. Tu przerzucę delikatnie jeszcze tylko prawą stronę. Później za czwartym razem. I będzie elegancko. Tylko tego patyka wywalę. Wydaje mi się, że jest spoko. O kurwa, to jest korzeń. Tego nie wyciągnę. No. No i to już ostatni przejazd. Czwarty. Po dziurach zostało tylko tyle. Tak wygląda droga. Czyli dziur nie ma. Wszystko jest zasypane. Droga jest wyrównana. Tyle i co tu więcej.